Paweł, zagrałeś dzisiaj 45 minut w sparingu z Spartakiem Trnava. No jak byś ocenił ten swój występ dzisiejszy?
No nie był on za dobry. 45 minut to mało, mało czasu na pokazanie się, ale powinienem to wykorzystać jak najlepiej i pokazać trenerowi, że może na mnie stawiać. No. Nie czuję się zadowolony z siebie.
Trochę niezbyt krytycznie podchodzisz. No, oglądałem to spotkanie, więc no nie byłbym aż takim pesymistą, jeżeli chodzi o twoją grę. Z czego wynika to, że jesteś taki niezadowolony?
No, miałem parę strat, nie do końca poruszałem się na boisku tak, jak powinienem. No, co mogę więcej powiedzieć? No, nie czuję się dobrze i to chyba tyle.
No ale też trzeba pamiętać o tym, że cały zespół dzisiaj trochę, no raz, że zagraliście bardzo osłabieni, bo brakło kilku ważnych, ważnych chłopaków z drużyny. Na dwa, że jednak Spartak no trochę was dzisiaj zepchnął do defensywy. Mogliście przećwiczyć właśnie tą grę w obronie dzisiaj w szczególności.
No, to był bardzo dobry przeciwnik. Jakby nie patrzeć, to ekstraklasa, tak? Słowacka, także no, graliśmy jak równy z równym i my mieliśmy sytuację, oni mieli sytuację. No, wynik chyba remisowy, zasłużony i dla nas, i dla nich, także.
Jesteśmy już po tym ostatnim sparingu przed ligą. Już się nie możesz doczekać powoli tego pierwszego starcia z Zawiszą Bydgoszcz.
No oczywiście już od początku przygotowań. No, już od początku przygotowań czekamy wszyscy, całą drużyną na ten pierwszy mecz z Zawiszą. No, postaramy się zrobić jak najlepszy wynik i wygrać to spotkanie.
Powiedz jeszcze na koniec, jakbyś ocenił to krótkie zgrupowanie tutaj w Popradzie. Wszystko było tak, jak powinno być?
No, warunki były dość w porządku. Zagraliśmy dwa sparingi, także z tego się cieszymy.